Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, was serdecznie w kolejnym materiale z Shakes and Fidget S trzydzieści osiem. E, no i dzisiaj, jak widzicie, troszeczkę bieda, e, troszeczkę bieda z grzybkami. sto trzydziesty piąty poziom, e, sześćdziesiąt grzybków tylko na koncie, także już na pięćdziesiąt dziewięć, także e, no dzisiaj na pewno nie jest ten odcinek typowo z klikania lochów, tak jak mm, najczęściej to było. E, tylko dzisiaj e, bardziej taki informacyjny, co się działo, taki przegląd tutaj serwera i tak dalej. E, w ogóle ostatni odcinek bardzo dobrze się przyjął, tam chyba z dwa tysiące wyświetleń było, prawie sto łapek, także bardzo wam dziękuję za to. E, no i wiem, że takie odcinki z klikania lochów bardzo wam się podobają. Mm, także jeżeli pod tym materiałem będzie dużo łapek, e, to myślę, że powtórzymy to. E, no a dzisiaj trosze, trochę poklikamy, ale tutaj oczywiście jest dość biednie. Zobaczymy, czy ten wojownik posępnego czerepu jest jakkolwiek w naszym zasięgu. Dwa razy się uleczyliśmy. To jest dobra próba naprawdę. Mimo tego nie chcę paść. Dostałem bardzo fajną broń ze zbrojowni, którą kupiłem. Dobra, już się poczta świeci, to nie będę pokazywał teraz na odcinku, bo to nie ma co. Dobra, tutaj sobie już arenkę zacząłem klikać. Wydaje mi się, że ją w miarę dobrze rozwijam. Przynajmniej ja nie grałem w <laughs> momencie, kiedy ta arena weszła, także powiem wam, że tak średnio jestem z nią zapoznany. Ale mniej więcej czaję, czaję o co tam chodzi, także mm, myślę, że jest to po prostu taki zwykły kliker, mm, a w klikerach mniej więcej wiem, o co chodzi. E, dobra, zostało jeszcze trosze, troszkę awki z eventu wielkanocnego, oczywiście, który już się kończy powoli, ale naprawdę no wbiłem bardzo dużo, wbiłem, słuchajcie, no, kilka, kilka poziomów tak naprawdę, wbiłem jakieś dziesięć, dziesięć może piętnaście nawet poziomów z samej awki przez te cztery dni. E, no także event naprawdę, naprawdę bardzo przyjemny. Mm, dobra, zakręćmy sobie kołem. O proszę, jak te grzybki poleciały. E, dwadzieścia razy kołem oczywiście. Mm, dobra, no okej. Na pewno te itemy lecą do kowala tutaj. Chyba że to jest trzymałość. No, mogę dać wojownikowi, w sumie każdemu dać. Dobra, to leci do wojownika w takim razie. W takim razie leci do wojownika. W C, druga aura, już tutaj jednego epikiem tylko brakuje. I będzie jutro spukiwana druga aura. Już będę już trzecią miał. Także ładnie to idzie. W pupilach, pupile codziennie mam trzy karmienia, także nie idą też tak źle. Oczywiście mogło być lepiej. No bo tutaj jednak, dobra, archilka. Słuchajcie, szesnasty.
E, to jest zbugowane, to jest pewnie więcej, bo to robiłem ten atak po północy, tak już pewnie Achillka nakarmiła tutaj te trzy karmienia, także wlecę może lepiej ziemią. Jeszcze ją dokarmię do końca. Tu już dokarmiłem i tu już dokarmiłem. Ok. Wszystko oprócz światła i mroku mam już dokarmione na maksa. Także lecimy tą ziemią. Dobra, łatwo poszło. piętnasty woda. No dobra, ryzykujemy w takim razie. No, czternasty, czternasty, trzynasty teoretycznie powinienem to wygrać. Zobaczymy, jak R N G się sprawdzi. Okej, może być tak. E, może być tak, nie ma problemu żadnego. E, fajnie, super po prostu, naprawdę. Dobra, to ten atak sobie zrobię później, żeby grzybków nie tracić, bo to nie ma co. E, ale powiem wam, że no tak to wygląda właśnie w tej gierce, niestety to R N G. Kontry sobie oczywiście w twierdzy dalej robię. Mm, jestem w twierdzach siedemdziesiąty drugi, było lepiej. E, także, także słuchajcie, no troszeczkę mi się spadło. Oj, ten coś mi bardzo mało dało. Niepotrzebnie go biłem w sumie. E, teraz strata żołnierza, no ale cóż. Zapas duży jest surowców, także nie ma problemu. E, akurat z takim jednym małym błędem. E, no i dobra. Tutaj też niewiele. Sobie, sobie zmieńmy. Ok. Doszkalamy żołnierzy i słuchajcie. E, no i co? Możemy myślę, że trochę się ba-, pobawić. Hmm, najpierw zaatakujemy na arenie, może tutaj Berserkera. Jest dość niebezpieczny. O właśnie, słuchajcie, dobra, wygrałem na szczęście, ale mam wam coś do pokazania, jedną walkę. Mm, tutaj to jest ta arena, zobaczcie, to jest przepiękne. To jest Berserker w pełnej okazałości. Jeszcze się uleczyłem. <laughs> Zadałem mu jeden hit przez całą walkę, kiedy miałem dwa życia. E, no a zobaczcie, statystyki, statystyki miałem lepsze, tylko tutaj troszeczkę miałem stratę levela, ale statystyki miałem lepsze. I teoretycznie mógłbym to wygrać na spokojnie oczywiście, jeszcze, że w ogóle się uleczyłem, to tym bardziej. <laughs> No a wyszło jak wyszło, słuchajcie. Także co? Mm, spróbujmy sobie kliknąć tego wojownika. No. Musiał się nieźle poleczyć, żeby go kliknąć, wiecie? Mm, no zobaczmy próbę. Powiem wam, powiem wam, że zobaczymy tą próbę. Nie, to nie jest ta próba. To nie jest ta próba. <laughs> To jest ta piękna walka. Dobra, jest pierwsze uleczenie. Biliśmy tyle H P. Jeszcze raz się uleczyliśmy. No jak mnie tutaj nie... A, blok.
I blok. A no unlucky, unlucky, strasznie unlucky. Dobra, wiecie co? Możemy sobie chyba zgarnąć już powoli środowiska pupili. W tym tygodniu będę tych wszystkich pupili szukał. Poniedziałkowa noc. O, to, to teraz jest w sumie. To sobie znajdźmy. Yy, Czarnolas spróbujmy znaleźć. Zobaczymy, czy tutaj taki w ogóle będzie. Dobra, pomijmy. No, czarnolasu tutaj nie widzę, także sobie też pominę tę lepszą misję. Kamyczek zawsze. A jeszcze mam trochę awki. Yy, czy tu jeszcze jakiś czarnolas? Nie ma czarnolasu. To bierzemy piąteczkę jakąś. Hmm, tutaj też nie ma. O, średniawa sprawa, wam powiem. Kraina Eugeni. Mroczne Bory. Okej. Też nie mamy. Bierzemy to. To jest trzydziesty szósty poziom. Yy, też nie mamy, słuchajcie, też nie mamy. No dobra. Zaraz kontynuujemy. Tej dwójki już nie będę pomijał, nie ma co marnować klepsydr. Mm. Dobra. No, czy ten pan tutaj jest jakakolwiek szansa, że pan padł? No, jakaś jest, z tego co widzę. Jakaś jest na pewno. No nie, no proszę was, słuchajcie, proszę was. Proszę was, no. Tutaj raz się uleczyliśmy. No, dużo mówiliśmy no strasznie na pierwszej próbie. Tylko raz się uleczyliśmy i taki wynik, no to on musi paść, no. Będą sobie na awkę zostawić jeszcze tak z piętnaście grzybków. Potem wejść ten pakiet Pro. Słuchajcie, ulepszam właśnie teraz kopalnię klejnotów. Za osiemnaście minut będzie na poziomie dziewiątym. Potem już tylko ten jeden poziom zostanie. Jak się ten jeden poziom zrobi, to, to wtedy właśnie będę kupował ten pakiet Pro. No tylko jeszcze na jutro na grzybki na awkę musi starczyć. No, dobra, padł. Już myślałem, słuchajcie. sto trzydziesty siódmy poziom. No w sumie mało expa z tego, no ale zbijam go jakby na moim głównym poziomie. Ja bym tutaj się uleczył bardzo chętnie, wiecie? No. Zobaczmy tą walkę. E, zobaczmy ją. Zobaczmy, zobaczmy ją. Jest heal. I potem chyba drugi będzie. Czy już nie będzie? Nie, tylko z jednym. Kurczę, tylko z jednym. Dobra, no. Dobra, to było na tyle, słuchajcie. Już nie będę tutaj marnował tych grzybków, bo to nie ma, nie ma sensu.
E, mamy sporo pieniędzy z eventu i z lochów, także sobie ładujmy troszeczkę w zręczność i troszeczkę w wytrzymałość. Szczęście mamy już na szczęście dość, dość sporo. Szczęście na szczęście. Tu mam salkę dziesiątą wpisaną, nie wiem dlaczego. Już to poprawiam. Salka dziesiąta jest już od jakichś paru dni. Paru dni mam, mam, mam na myśli to jakieś dwóch dni. <laughs> Także powiem wam, że jest git. Mm, no już w gildii już, słuchajcie, parę osób ma tą salkę dziesiątką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i to jeszcze sporo osób. Sporo osób ma tą salkę dziesiątką. Dziesiątki to fajnie. Fajnie, fajnie wygląda, bo mamy dobre salki czterysta pięćdziesiąt, czterysta czterdzieści pięć, tak? czterysta czterdzieści pięć. Jest to, myślę, że jeden z lepszych wyników na serwerze. Tutaj czterysta sześćdziesiąt trzy, troszeczkę mamy straty do nudy, no ale ciężko, żebyśmy nie mieli jednak. Protego ma w ten moment czterysta pięćdziesiąt dziewięć, no to tylko cztery straty mamy. Yy. Hero Army jak sobie radzi, no tutaj mamy więcej o pięć. Spoko, i ładnie to wygląda, wam powiem, ładnie to wygląda. E, tu miał być czarnolas, dobra, to szukamy czarnolasu dalej. Nie ma nigdzie. Mm, o jest, czarnolas, super. No, także pet złapany. E, plus jeden procent do wytrzymałości, także zawsze to się przyda. E, I teraz sobie te środowiska popili będę za, tutaj za jednego grzybka. E, nie będę ich tutaj już bił, bo nie ma co. Ja sobie zrobię free to play do momentu, kiedy ten pakiet pro kupię i wtedy będzie można, można troszeczkę pogrzybić. A na razie spokojnie. E, dobra, słuchajcie. Także to by było na tyle. Wam dziękuję za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się podobał. Dzisiaj tak spokojnie, ale myślę, że na kolejnym odcinku już coś poklikamy. E, I możecie też pisać w komentarzach, czy, czy chcecie może jakąś serię z Valoranta, bo udało mi się go ostatnio wydropić. E, także myślę, że też trochę coś z niego ponagrywam. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Siemaneczko.